Moje drogie, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym wideo. Widzę też z Waszych komentarzy, że dużo komu odezwało się i jest takie bliskie to pojęcie wymagacza, ponieważ w poprzednim wideo dużo też mówiłam o tym, że ja wymagam od siebie i myślę, że większość z nas wymaga od siebie bardzo dużo i non-stop nie daje sobie takiego momentu i pozwolenia na odpoczynek. Dlatego, dziewczyny, wprowadziliśmy teraz taki rytuał, tak bym to nazwała, między nami, żeby na przykład w niedzielę, i jeśli nie w niedzielę u Was, to napiszcie mi proszę bardzo, jaki dzień wybieracie dla siebie, żeby mieć przynajmniej kilka godzin, tak z 2 godziny minimum, ja bym Wam radziła, wybrać je i poświęcić je dla siebie. Wyłącznie dla siebie i już wiecie, nie zmuszamy siebie do robienia niczego. Ja nagrywam teraz to wideo, jest niedziela i powiem Wam, że jak ja właśnie też sobie w tę niedzielę tylko kilka godzin mogłam pozwolić wziąć, takich chyba z 3 godziny. Powiem Wam, że ja nawet zauważyłam, że jak ja poszłam na spacer bez takiego przymusu, w taki sposób, wiecie, bo mi się chce teraz iść na spacer w ten konkretny moment, chociaż padało i wyglądało wszystko dziwnie. Ale powiem Wam, że ja nawet spacerowałam powolniej, ja nawet szłam i wiecie, no może dlatego, że też, że padało, ale szłam i po prostu widziałam bardziej jakieś piękno przyrody, zwracałam uwagę na ptaki w jakiś inny sposób, te doznania wtedy są inne. Ja zwykle widzę też to piękno przyrody, jakieś tam pączki, jakieś gałązki już zielenieją, kwiaty zaczynają kwitnąć, ptaki śpiewają, zawsze to słyszę, czasami nawet nagrywam, robię temu zdjęcia. Ale powiem Wam, że teraz jak szłam w taki sposób bez całkowitego żadnego przymusu do siebie, to naprawdę czułam to wszystko inaczej, po prostu nasze zmysły wtedy działają inaczej, to jest moje takie doświadczenie. Ja to też radzę dla Was wypróbować, tak? I wiecie, i nawet jak to robicie, próbujecie, to dostrzegajcie te swoje zmiany, w sensie i to, co czujecie, w sensie zwracajcie na to uwagę, bo naprawdę te zmysły i to, jak my odbieramy rzeczywistość, no będzie to troszkę inne, tak? To powinno być bardziej takie przyjemne. I właśnie z tej przyjemności, na podstawie tego, że czerpiemy tę przyjemność, no wiecie, czy czujemy, odczuwamy ją jakoś tak świadomie, tę przyjemność, czy nie, to nie jest tak bardzo ważne, ale gdy ta przyjemność jest generowana w nas, to wtedy my na podstawie tego tworzymy tę nową energię. I gdy ja mówię o kobiecej energii, tak, to też właśnie o to chodzi. Gdy ja mówiłam, że o, trzeba czuć przyjemność, na przykład z dotyku jakiegoś, tak, to też jest bardzo fajne, ale o wiele lepsza jest energia tworzona na podstawie takich właśnie przyjemności, gdy tworzymy ten czas dla siebie. Dlatego tutaj to jest taka podwójna praktyka. Z jednej strony to taka praktyka, która odnosi się do produktywności, tak? Ponieważ potrzebny jest nam jakościowy odpoczynek, żeby móc pracować, móc normalnie funkcjonować, ale także to jest praca nad naszą kobiecością, gdy dajemy sobie ten czas odpoczynku. I słuchajcie, dziewczyny, tutaj do tego czasu naszego odpoczynku, do tej takich może 2 godzin minimum, dziewczyny, jeśli możecie więcej, to bierzcie pół dnia, a może nawet cały dzień, to jest idealnie.
I tutaj, dziewczyny, zaczynamy to ćwiczenie, no w sensie te nasze godziny, w ten sposób, że sobie może siadamy, albo możemy się położyć nawet, jeśli jesteśmy szczególnie fizycznie zmęczone, możemy się położyć czy to na podłodze, może na jakiejś macie do jogi. Ja bardzo lubię takie właśnie ćwiczenia robić w ten sposób, albo możemy do łóżka, jak chcemy wygodnie, <laughs> przyjemnie i mięciutko. I po prostu sobie mówimy tak, możecie to powiedzieć sobie na głos, możecie to po prostu pomyśleć, że ja będę teraz leżała, albo ja będę teraz siedzieć, albo może stoimy w jakimś miejscu, tak, albo wtedy będę stać, do tego momentu, aż nie poczuję, czego mi się chce w danym moment. Czego mi się chce, czym mi się chce zająć, tak, w danym momencie właśnie dla mojej przyjemności. Nie dlatego, że muszę, a dlatego, że chcę, czuję tą taką potrzebę i chęć to zrobić. Więc takie ćwiczenie, dziewczyny, i tak zaczynajcie te godziny. I później wasz mózg zacznie tak, wiecie, filtrować i wam podsuwać różne plany, różne propozycje, czym można się zająć. Ja nagrałam takiego już krótkiego wam reelsa dzisiaj, opowiadając o tym i pokazując, że ja stałam tak na tarasie i sobie właśnie tak myślałam, czym ja się chcę zająć i tak widzę kwiatki. No wiecie, i kwiatki przesadzić, fajnie byłoby. I tak może nawet, może tak myślałam, może nawet mi się chce, ale chyba bardziej to jest, wiecie, w tym kierunku, że muszę, no bo muszę, żeby one już były zrobione, żeby nie stały takie same biedne tam w tych doniczkach, żeby już tak zrobić w końcu <laughs> ten taras jakoś tak ogarnąć, upiększyć już i wiecie, i wiecie, zamknąć tę sprawę, za sobą ją pozostawić, a nie dlatego, że tak naprawdę, że ja tego chcę, tak, że ja sama mam po prostu takie uczucie, że chciałabym bardzo tym się zająć. Więc postanowiłam sobie, ok, kwiatki i przesadzanie teraz kwiatków, nawet jeśli to i wygląda atrakcyjnie, to to nie jest to. My szukamy tej rzeczy, która da nam naprawdę zadowolenie, satysfakcję. No i w końcu ja sobie skończyłam na tym, że czytałam książkę, ale tę książkę, która mi się podoba, która jest mi przyjemna do czytania. Ja między innymi, dziewczyny, zakończyłam już czytać Siddhartę Hermana Hesse i teraz zaczęłam czytać Wilk Stepowy, tak się nazywa. Ta książka. Jestem tylko na początku, dzisiaj właśnie zaczęłam ją czytać. Podoba mi się na razie bardzo nawet. Dobre są te jego książki naprawdę, więc też polecam. Jak szukacie takiej jakiejś bardziej wyrafinowanej literatury, takiej też z taką mocną podstawą filozoficzną, też jakimiś takimi przemyśleniami głębszymi, to bardzo polecam, naprawdę. I też taki duchowny komponent jest mocny. Naprawdę bardzo dobre są te jego utwory. Dobra, to tak. I dlatego już szukamy. I dalej ja zaczęłam czytać, czytać, czytać. Później myślę, może czegoś bym chciała tak w trakcie czytania, tak pomyślałam sobie, że może trzeba czymś innym się zająć. Takie myśli zaczęły mi, wiecie, przychodzić, tak wiecie, po 30 minutach, że chyba trzeba i muszę <laughs> czymś innym się zająć, bardziej korzystnym, bardziej produktywnym. I też to wszystko polega na tym, że musimy walczyć z tymi myślami i nie pozwalać im po prostu przejąć kontrolę. No dobra, ona przyszła, pomyślałam sobie, nie, ja nie muszę teraz niczego robić, tak ja sobie tak powtarzam. I wy, dziewczyny, mówię to, bo żebyście wy dla siebie tak powtarzały później. Nie, ja nie muszę niczego robić, ponieważ teraz są te moje 2, 3, 4, 5, 6 godzin, które ja poświęcam dla siebie i w tym momencie ja niczego nie muszę. Jeśli ja chcę, ja mogę to zapisać albo w ogóle najlepiej nawet i nie zapisywać, a zostawić to, bo te takie myśli, co ja muszę zrobić, one mi przyjdą też i w jakimś innym momencie. Na pewno jakoś ich tak łatwo się nie pozbędziemy. Więc jeszcze one wrócą. <laughs> Więc można je po prostu tak sobie tak przepędzić w ten sposób. No i to jest też taki rodzaj dyscypliny, tak? Bo musimy to wytrzymać, ale jeśli my to wytrzymamy, i to nie jest aż takie trudne, jak wytrzymać, nie wiem, <laughs> przed zjedzeniem, powstrzymać siebie przed zjedzeniem jakiegoś czekoladowego kawałka tortu, jakiegoś super fajnego tortu. To jest trudniej się powstrzymać wtedy. Tutaj nie jest tak trudno, to jest po prostu, no troszkę tak musimy się zatrzymać i to powiedzieć temu, że nie, później, ja później się zajmę, później po tym określonym, wyznaczonym konkretnie czasie zacznie się czas, gdy ja robię rzeczy, które ja muszę robić i wtedy ja tym się zajmę. Więc my w ten sposób też siebie uspokajamy, dziewczyny, bo tutaj ważne jest też siebie uspokoić, żebyśmy nie zaczęły o nie, o nie panikować, bo no oczywiście zależy od naszej psychiki, tak, od rodzaju psychiki i też od nas, jak my podchodzimy do tych wszystkich rzeczy, ale może tak być, że zaczynamy panikować, myśleć, o nie, nie, ja tam nie zdążę, tego nie zdążę i już, wiecie, zaczynamy, tak siebie nakręcamy, już bije serce, oddychamy tak płytko i po prostu jest nam nieprzyjemnie. Nie, tego nie chcemy. To powinien być naprawdę taki bardzo, bardzo fajny, komfortowy, spokojny czas dla nas. Więc dziewczyny, korzystajcie z tego ćwiczenia i zróbcie to regularnym. Ja do swojego grafiku, ja korzystam z Google Calendar, z kalendarza Google, więc ja do swojego grafiku dodam, że ja w niedzielę mam, tak mniej więcej od 14 godziny, te kilka godzin, te pół dnia w takim najlepszym wariancie na taki czas dla mnie, tak? I będę też o tym dla Was przypominać. No i będę też Wam opowiadać, tak, jak mi to idzie, jakieś nowe myśli, przemyślenia, jak to wszystko dla Was ulepszyć. Więc dziewczyny, korzystajcie. Wszystkiego Wam dobrego, trzymajcie się, kochajcie siebie. Pa, pa!